Cześć dziewczyny, witajcie. Dzisiaj Wam opowiem troszkę o firmie, troszkę o mnie. Dlaczego w ogóle wybrałam tą firmę, bo to jest tak naprawdę bardzo istotne. Dziewczyny, ja jakiś czas temu w ogóle nie byłam kosmetyczna, nie interesowałam się kosmetykami, tylko tyle, co powinnam wiedzieć, że powinnam myć twarz, że powinnam mieć jakiś krem i powinnam delikatnie się malować. W ogóle mnie to nie interesowało, nie było to dla mnie ważne. Nawet nie przywiązywałam do tego zbytniej uwagi. Problemy się zaczęły w momencie, kiedy ja miałam problem ze skórą, ponieważ miałam troszkę właśnie bardzo zanieczyszczoną skórę, zaczęły się problemy z trądzikiem i kuracje u lekarza nie dawały żadnego skutku, więc zaczęłam bardziej zwracać uwagę na skórę, jak się właśnie pielęgnować, jak sprawić, żeby te kłopotki, z którymi się borykałam, zniknęły. I wtedy dopiero zaczęłam się interesować kosmetykami, tak żeby po prostu ta skóra była zdrowsza i wyglądała lepiej. W ogóle nie pielęgnowałam kobiecości, piękna, ale jakiś czas temu spotkałam pewną kobietę, która zaoferowała mi możliwości tej firmy. Ja na początku oczywiście, jak każda z nas, w ogóle nawet nie chciałam słyszeć o takim spotkaniu. Dopiero moja koleżanka, będąc na właśnie takim spotkaniu, dała mi swoją taką rekomendację, że na pewno będę zadowolona, bo ona również miała problemy skórne, więc jeśli jej pomogło, to dlaczego nie miałabym z tego skorzystać, więc poszłam dziewczyny, umówiłam się na spotkanie i tak się zaczęło. Oczywiście byłam bardzo zadowolona z kosmetyków i usłyszałam tam bardzo dużo ciekawych rzeczy. Kosmetyki w ogóle były najlepsze, jakie do tej pory używałam, więc rezultaty widziałam od razu na swojej skórze, ale potem zaczęłam się troszkę bardziej przyglądać tej firmie i spotkałam pewną kobietę, która po rozmowie po prostu namalowała mi obraz tej firmy, namalowała mi jej filozofię, jak funkcjonuje ta firma i wtedy właśnie zastanowiłam się i zobaczyłam, że dziewczyny, gdzie ja tak naprawdę jestem. Zaczęłam pomalutku przyglądać się temu biznesowi. Obudziły się we mnie marzenia, obudziły się takie uśpione talenty, o których ja nawet nie miałam pojęcia, bo cały czas pracowałam w jednej firmie, robiłam praktycznie zawsze to samo. Mój dzień to była taka rutyna jak praca dzieci, rodzina, no i te obowiązki, które my mamy na co dzień. Nie miałam czasu na zastanawianie się, co ja chcę robić, jakie mam marzenia, jakie mam plany na przyszłość. No to w ogóle nawet nie było czasu.
Więc tutaj ta firma sprawiła, że odkryłam niektóre talenty, których wcześniej nie widziałam. Nawet nie miałam możliwości ich odkryć. I zaczęłam doradzać kobietom, jak pielęgnować się, jak dbać o swoją urodę. Na początku w ogóle ja nawet, dziewczyny, nie dotykałam makijażu, bo to nie była moja bajka, nie czułam się w tym temacie dobrze. Ale to, co robiłam, to zaczęłam delikatnie podkreślać urodę, bo dla mnie stało się to ważne, więc dzieliłam się tym również z innymi kobietami. I to, dziewczyny, sprawiło, że zaczęłam zupełnie inaczej patrzeć na to. Jak zobaczyłam, jak kobiety na to reagują, jakie są szczęśliwe, uśmiechnięte, jak one na siebie w lustrze patrzą, to jest po prostu niesamowite. I nagle okazało się, dziewczyny, że dotykamy nie tylko skóry, dotykamy również serca tych kobiet, że to w ogóle nawet nie chodzi o kosmetyki, tylko raczej o budowanie siebie, budowanie pewności siebie i podkreślanie tego, co piękne i wyjątkowe. Ale żeby budować innych, to najpierw, dziewczyny, najpierw trzeba zbudować siebie, więc tutaj od tej strony ta firma jest genialną firmą, która stwarza ogromne możliwości odkrycia tego, co masz w sobie, o czym nawet nie wiesz. Nie jesteś nawet świadoma tych talentów, więc ta firma mnie zupełnie pod tym względem zaskoczyła i tak naprawdę tutaj nic nie musisz. A jedynie jeśli chcesz, to możesz. To również było dla mnie takim głębokim zaskoczeniem. I ten proces cały czas trwa, ten proces rozwoju, stawiania sobie nowych wyzwań i odkrywania różnych nowych talentów. To jest naprawdę bardzo, bardzo niesamowita firma. Uważam, że nie ma drugiej takiej na świecie, bo jeśli nawet wejdziesz tu na moment, to i tak już nie będziesz tą samą osobą, którą byłaś wcześniej. Jak się oglądniesz do tyłu, jaką osobą byłaś za rok lub 2 lata temu, będziesz na pewno lepszą osobą, będziesz bardziej świadoma i będziesz na pewno bardziej wyedukowana w zakresie chociażby pielęgnacji, makijażu i innego spojrzenia na życie. I tu jest tak niesamowicie dużo możliwości, które można odkryć, że bardzo, bardzo lubię to miejsce. Dziewczyny, już sobie nie wyobrażam, żeby tutaj po prostu nie być. Ważne to miejsce jest dla mnie dlatego, ponieważ reprezentuje pewne wartości. Tu owszem, tu jest produkt, to nie jest produkt marketowy. Ja wiem, że to nie jest produkt dla każdego. Ten produkt ma ogromną jakość, ale to nie jest tylko produkt. Dziewczyny, tu jest ogromna filozofia i historia tej firmy.
Bo ta firma już jest 60 lat na rynku i powstała z marzenia kobiety, która chciała po prostu dać możliwości kobietom, a nie tylko kierowała się potrzebami portfela, żeby po prostu coś sprzedać. Od początku ta firma była krytykowana za te wartości, które reprezentuje, za to, że jest inna, że po prostu to nie ma w ogóle racji bycia, to się nie uda i Mary Kay przeszła tak wiele przeszkód, a jednak otworzyła tą firmę i ta firma jest do dzisiaj i przetrwała z tymi naszymi wartościami, jak wiara, rodzina, kariera. I to jest bardzo, bardzo ważne, bo ta filozofia firmy przekłada się również na nas i najważniejszym takim podejściem jest traktowanie innych tak, jakbyś chciała, by oni ciebie traktowali, więc tutaj mamy naprawdę duży potencjał. Dla nas człowiek jest bardzo ważny, dla nas ważne są relacje. Nawet nie chodzi, dziewczyny, o te kosmetyki, tylko o te relacje, o tą więź, którą mamy tu w firmie. A jeśli przy tym jeszcze możemy sprawiać, by kobiety były szczęśliwsze, jeśli przy tym możemy również zarabiać pieniądze, to już jest duży sukces. Ta firma po prostu jest no niesamowita. Ja bardzo lubię to miejsce, bardzo lubię tu być, cieszę się, że jestem tutaj i naprawdę, jeśli miałabym polecić komuś to miejsce, to zapraszam Was chociażby na rok, a jeśli się dobrze poczujecie, to na zawsze, tak jak ja, by po prostu zadbać o siebie, zbudować siebie i pomóc w tym innym kobietom. Więc dziewczyny, zapraszam Was serdecznie do zespołu. Każda z nas idzie od początku, każda z nas przechodzi ten sam proces, ten sam rozwój, ale każda wyciąga coś innego dla siebie i to jest właśnie bardzo, bardzo fajne, bo odkrywamy tutaj duże możliwości, także karierę, także pieniądze, ale również rozwój, relacje i świetny biznes, świetny sposób na życie, świetny sposób na spędzenie wolnego czasu, jeśli akurat potrzebujesz. Dziewczyny, zobaczcie, tutaj jest orzeł, ten orzeł jest symbolem właśnie tej wiary, odwagi, symbolem pracy, symbolem właśnie wysokich lotów, czyli marzeń, które masz w głowie i które chciałabyś zrealizować. Każda z nas dostaje tego orła po spełnieniu pewnych kryteriów. To są wyzwania, które po prostu budują ciebie.
Bo tak normalnie to ja bym się po niego nie wybrała, ale widzicie, ten orzeł sprawił, że po prostu wznosisz się wyżej i szybujesz z orłami. Dziewczyny, zapraszam Was do tej firmy. Jeśli chciałybyście skorzystać z możliwości, bo jest ich naprawdę tak dużo, że każda znajdzie coś dla siebie. Zapraszam do naszej firmy, odezwijcie się, opowiem Wam więcej o możliwościach, o biznesie, a jeśli jesteście chętne, nawet o kosmetykach, rozwoju i szkoleniach wizażowych. Do zobaczenia, pa!